Świdnicy, że ten plac jest niekompletny. Od początku zakładaliśmy, że plac dla właściwego jego odbioru od strony rynku potrzebuje dominanty. Mamy żal do naszych przodków, a szczególnie do księcia Świdnickiego Bolka, który rozpoczął budowę tego oto budynku po lewej, że zafundował nam tak miniaturową katedrę z tak małą wieżą, zaledwie 103-metrową, która nie stanowi żadnej dominanty dla tego placu. Nie rozumiemy, jak turyści zmierzający od strony rynku w stronę Placu Wolności mają zauważyć tak miniaturową katedrę. Dlatego za momencik odsłonimy nasze drzwi, żeby Państwo mogli zobaczyć kunszt świdnickich złotników, którzy starali się wykonać takie dzieło, żeby spełniało wymagania nowoczesnej architektury i współgrało z otoczeniem tego placu.